Cześć!
Cześć! Witajcie na kanale Łazikanty.
Czyli rodzinne podróże.
Dzisiaj zabieramy Was w poszukiwaniu jednego z najpiękniejszych płazów polskich. Jaki to płaz, to za chwileczkę się dowiecie. Zapraszamy na przygodę.
Chodźcie z nami.
Chodźcie z nami.
To pierwszy znak.
Tak, najlepsze miejsce, żeby szukać tego gagatka, to w naszym rejonie jest wąwóz Lipa, gdzie już kiedyś mieliśmy okazję spotkać tego e, potwora.
I tu,
A jaki to jest potwór? Jak się zwie ten potwór?
Salamandra plamista.
Inaczej?
Płaz ogni... Jaszczurka ognista.
Jaszczur ognisty.
Jaszczurognisty.
Tak jest.
a tu jest jaszczurka pokazana.
Idziemy, będziemy wędrować szlakiem po rezerwacie przyrody WąwózLipa, wypatrując pierwszych obudzonych z zimowego letargu salamandr, bo to już jest czas na nie. Tak więc schodzimy do wąwozu i będziemy majestatycznym wąwozem wędrować w dół. Zazwyczaj tędy kończymy naszą wycieczkę i widzicie już te skały wulkaniczne, bo oczywiście znajdujemy się w krainie wygasłych wulkanów na Pogórzu Kaczawskim.
Hej!
No hej, hej, hej Milenka. I wchodzimy w wąwóz, jeden z kilku, który się tutaj znajduje. Może nie tak sławny jak wąwóz Myśliborski, ale równie ciekawy.
Miejsce.
Ciekawe miejsce, tak, równie ciekawe. Strumyczek skromnie ciurka, a my zaraz będziemy musieli się głębiej tam, wchodząc w ten wąwóz, rozglądać za naszymi salamandrami. Dzisiaj Szymon poopowiada nam kilka ciekawostek związanych właśnie z tymi salamandrami, z tego względu, że Szymon jest fanem wszelkiego rodzaju płazów, gadów, tak?
No, a ja jestem fanką kotów.
<laughs> Okej, ale mam nadzieję, że tu kotów nie ma.
<laughs>
Ale koty nie stanowią zagrożenia dla naszych salamander. Dlaczego, Szymon?
Bo salamandra to płaz ognisty, a dlatego, bo wytwarza trującą substancję, która piecze.
Wytwarza ją w gruczołach, które ma zlokalizowane przy
Uważaj, płotko.
Yy, przy głowie, tak.
głowie, tak? Dobra, rozglądajcie się, patrzcie pod nogi, żeby żadnej naszej salamandry nie przeoczyć.
I zwin. I tu jest, są jeszcze zwinki.
A ja nigdy tu nie spotkałem zwinki, więc nie wiem, czy tu są zwinki.
Są, ale się ukrywają.
A teraz mówię akurat, salamandra ma około dwudziestu centymetrów długości. Jej ogon jest krótszy od reszty ciała.
Super, takich informacji nam potrzeba, bo dzięki temu będziemy w stanie poznać, że to jest salamandra. Jej cecha charakterystyczna co?
Charakterystyczne są jej kropki na całym ciele.
W jakiej barwie są to kropki?
Żółte albo czerwone.
Tak, na czarnym, pomarańczowe, na czarnym,
Znaczy pomarańczowe. Na czarnym tle.
na czarnym ciele, tak, czarnym tle. Co, Milenka, co mnie tam?
Tu zaczynają się drugie kwiatki, czyli fioletowe.
Mhm. No wszystko to chyba przylaszczki, tak mi się kojarzy.
I tu różowy.
A z tego, co najbardziej pamiętam, to najwięcej salamandr, które kiedyś spotkaliśmy tutaj w tym wąwozie, znajduje się tam w dole. Im bliżej końca, tym więcej ich tam spotykaliśmy. Przy samym strumieniu, zresztą moja żona tam mocno buszuje, rozgląda się. Ale to już widzicie, czemu ten wąwóz jest taki wyjątkowy, taki niesamowity i nadaje niesamowity właśnie te skały wulkaniczne, które nas otaczają. Ścieżka nabiera bardziej taki dziki charakter, pełno drzew, a przez to, że jesteśmy w rezerwacie, to tutaj wszystko biegnie swoim życiem. Tutaj nie jest nic, że tak powiem, regulowane, może oprócz w momencie, kiedy ścieżki są za bardzo zawalone drzewami, tak jak teraz, to mogą przyjść tutaj i posprzątać to, ale nie zawsze tak się dzieje.
Hej, tato.
No hej, hej.
Ja jestem po drugiej stronie drzew.
Mhm. Ja też. Fantastyczne skały. Szymon, jaką uraczysz nas teraz ciekawostką?
Tato, czy wiedziałeś, że salamandra plamista jest pod ochroną częściową w Polsce?
Nie wiedziałem. Czy spotkamy dziś salamandry? Jestem ciekaw. Jest dzisiaj wyjątkowo ciepło, bo w naszych rejonach temperatura osiągnęła nawet dwudziestu stopni albo nawet więcej, ale to pięknie wygląda.
Fajnie wyglądają te skały. No i w wąwozie jest zdecydowanie chłodniej. Coś, Milenka, chciałaś mi przekazać ciekawego?
Eee, nie zapomniałam.
Już zapomniałaś.
<laughs> Hmm?
No, to nie zapominaj, jak coś ważnego masz do powiedzenia, to trzeba mówić.
Już wiem, już pamiętam.
Hmm?
I, i, i już, już salamandry się budzą
A to już powiedzieliśmy, już powiedzieliśmy, że już na początku filmu mówiliśmy, że te e, stworzonka się budzą, te jaszczury ogniste, tak, z zimowego snu i można je tu spotkać.
z zimowego. Wow, ale jaka wysoka góra.
Więc można wykorzystać, można wykorzystać piękną pogodę do tego, aby właśnie i poszukać pierwszych, z tego co nam wiadomo, najpiękniejszych polskich płazów, a jednocześnie rozkoszować się już taką, można powiedzieć, wczesnoletnią pogodą na początku wiosny.
Szukać salamandr.
Póki co żadnych salamandr, ale wąwóz wygląda fenomenalnie.
Tato, mam kolejną ciekawostkę.
Słucham.
Sal- Wiedziałeś, że salamandra jest jajożyworodna? To znaczy, że w ciele mamy, gdy jajka już są gotowe, salamandra już się wykluwa i zostaje, wychodzi cała, cała yy, bez jajka yy, z ciała mamy.
Aha, ciekawe, ciekawe. Czyli tak można powiedzieć, że jajko e, wykluwa się z jajka w ciele mamy i mama ją rodzi, tak? Mama salamandra, tak?
Tak.
A, ciekawe. A co potrzebuje? Chyba musimy tu przejść.
No tak.
Tak, bo tutaj niestety e, nie za bardzo jest jak przejść. Będziemy musieli przeskoczyć tutaj na drugą stronę. Dacie radę? Strumyk nie jest jakiś wielki. Okej. A co salamandra potrzebuje do wylęgu?
Potrzebuję yy, rzecz, rzeczek takich jak ta.
Mhm, dużo wil- dużej wilgotności też powietrza, tak?
Tak.
I występuje przede wszystkim w lasach liściastych.
Tak. Yy, unika iglastych.
Aha. A ciekawostka jest, że jeszcze jaką mi opowiadałeś wcześniej, że salamandry umieją pływać czy nie umieją pływać?
Nie, salamandra nie umie pływać.
Czyli może dojść do sytuacji, w której samica podczas rodzenia młodych w wodzie utonie.
Możliwe.
Oj, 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 to niebezpieczne zajęcie sobie wybrała salamandra.
I z tego, co mi się chyba kojarzy, to jest jeden z niewielu płazów, który e, mimo tego, że e, część swojego życia spędza w wodzie, jako te we, pierwsze e, wersje, to mimo wszystko nie umie pływać.
Widzę.
Tak.
No teraz znowu musimy wrócić na tamtą stronę, bo widać, że tutaj podmyło cały bok.
Ale
Ale skały, wow.
Tato?
Mama sobie powróciła. No dobra, to jakoś musimy przejść. Chodź, Milena.
Tato, chcesz usłyszeć kolejną
Pokamykać.
ja wiem jak.
ciekawostkę?
Poczekaj chwilkę, Szymuś, bo Milenka też chce.
O, co to było?
Nie wiem. Daj Milenka rękę. Ups. Pomalutku, Milencia.
Dobrze.
Pomalutku, to patrz przed siebie. Co to było?
Nie wiem.
Ale to...
Nie wiem, co to było. Coś tak jakby uciekło.
O, salamandra!
<gasps> Patrzcie się!
Ładno!
Jest! Szymuś! O Jezu!
Ojej, nie dotykaj jej.
Jezu, Jezu, Jezu! Nie, nie dotykaj jej w żadnym wypadku.
Ale fajna!
Czekaj, gdzie ta salamandra?
Mm.
Ojej, ale super.
O, proszę bardzo. Pierwsza salamandra. To to spadło w takim razie.
Super. Uważajcie, bo mrówek dużo jest.
Tak. I,
Patrz.
O, o, i owad, który może się żywić, bo są...
i pamiętajcie, salamandry są toksyczne. Nie wolno ich brać do ręki.
O, mrówki.
Na głowie widać takie kropki przy głowie, widzisz?
On, one są To to są gruczoły jadowe.
Tak, to są te gruczoły, z których wytwarza tą toksynę, która jest piekąca.
Ale ładna.
Co?
Jaka piękna.
Jaka, ale fajnie, ale duża. Ta druga jakoś mniejsza taka ten, ale fajnie.
No bardzo duża. Bardzo duża. No chowa się przed nami.
Spadła.
Dobra, dajmy ją, dajmy jej spokój. Pierwsza salamandra w naszym, w naszej dzisiejszej wycieczce znaleziona.
Znaleźć. Jest.
Jest, udało się.
No, przyszliśmy tu było przede
I to nie tyle.
Brawo.
nami.
Ja
Piąteczki, piąteczki,
Piątka.
Ja akurat
piąteczki.
Piątka.
usłyszałem, że coś tu
Milenka.
Piątka, Szymon.
szelesti.
Milenka, piątka.
Ja akurat zauważyłem,
Mam pierwszą.
Coś niesamowitego.
zauważyłem.
Jak widzicie, wybieramy się po salamandry i znajdujemy salamandry. Szkoda, że tak... Szkoda, że nie jest tak w przypadku e, poroża. Ale macie dowód, że w wąwozie Lipa możecie liczyć na salamandry plamiste. Żona jeszcze tam robi zdjęcie
Samara.
salamandrze.
Słodka jest.
Tato, mam kolejną ciekawostkę, którą mógłbym ci opowiedzieć.
Słucham.
Salamandra żywi się różnymi owadami, ślimakami, chrząszczami, ale może żywić się ty- tylko tymi owadami i chrząszczami, które są wolniejsze niż salamandra.
Niż one. No są salamandry bardzo powolne, więc na pewno muszą e, zadowolić się powolnym e, jedzeniem, ale Salamandry żywią się również kijankami, a nawet e, młodszymi stadiami swoich własne, swoim własnym potomstwem, swoimi e, własnymi
Tak.
Tato.
osobnikami z tej samej, z tego samego, z tej samej rodziny, tak? Dobra, idziemy dalej. Jest jedna, to może będzie więcej. Tak więc WąwózLipa to fenomenalne miejsce do tego, żeby spotkać salamandry. Oprócz tego, żeby pospacerować po pięknym wąwozie, w sumie to bardziej jarze,
Idziesz, tatuś?
pośród wulkanicznych skał, tak, idę. To jeszcze można spotkać rzadkie, niezbyt często spotykane jaszczury. I to w krainie wygasłych wulkanów.
No. Tu masz, tu masz. Tak ładnie śpiewają.
Pięknie śpiewają. Do rodziny salamandrowatych należą również traszki, tak?
Tak.
Kiedyś mieliśmy okazję spotkać traszki, prawda?
Tak.
W górach kaczawskich.
Ale znowu traszki całe chyba swoje życie spędzają w wodzie.
Tak, masz rację. Znaczy, no nie całe życie, bo one również zimują na, na przykład pod kamieniami, nie w wodzie. Zaszywają się w norkach, pod kamieniami. No ale one w przeciwieństwie do salamandr plamistych potrafią pływać.
Rozwalony. Nie, drzewo rozwalone.
Dobra, rozglądamy się za kolejnymi salamandrami.
Ciekawe.
Dochodzimy do miejsca, w którym zaraz, może przy odrobinie szczęścia, zobaczymy góry kaczawskie z duszkiem chociażby. No tu takie fajnie już się rozlewa ta rzeczka. Trzeba się przyglądać. Przyglądać trzeba się. W parę chwil udało nam się przejść cały wąwóz niebieskim szlakiem. Teraz wchodzimy na niebieski. W dalszym ciągu poruszamy się niebieskim szlakiem, ale już poza wąwozem. Ale jest naprawdę ciepło. Mimo że mamy trzeci, czwarty kwietnia, czwarty kwietnia, to jest wyśmienita pogoda. Jest ciepło, jest słonecznie, a jutro ma przyjść załamanie pogody. I dlatego warto, jeżeli się pojawia chociaż jeden taki dzień w ciągu tygodnia, wybrać się na łono natury, żeby w słonecznych promieniach podziwiać niesamowite formy skalne, spotykać zwierzęta, które już się budzą do życia. Oczywiście chodzi mi o okres wiosenny. No i kurczę, te widoki, te kwiaty.
W tej chwili chyba już wyszliśmy tak naprawdę z wąwozu e, Lipa. A tam płynie sobie Rogozina. Strumyczek bardzo ładny, który tutaj opływa nam e, od dołu wąwóz Lipa i zgarnia właśnie ten strumyczek, który z góry spływa. No i mamy drogę do samej miejscowości Lipa na Pogórzu Kaczawskim, w którym znajduje się chociażby zamek średniowieczny, ruiny w sumie zamku. Dodatkowo warto się wybrać do wąwozu Lipa i tutaj do okolicznych lasów właśnie w okresie wczesnej wiosny, póki jeszcze te trawy, te e, krzaki nie porosły, bo później może być ciężko, bo już niejednokrotnie z moją małżonką będąc tu mieliśmy okazję przedzierać się przez te wysokie trawska. Jedna salamandra póki co, ale jeszcze będziemy teraz się wspinać i jest szansa na spotkanie drugiej. A tutaj mamy słup energetyczny, stary słup.
A gdzie mama?
Nie wiem, mama gdzieś tam zginęła. Tak więc wchodzimy pod górę, tak jest.
Idziemy pod górę.
Może zaraz zboczymy, wejdziemy sobie trochę bardziej na przełaj, a z tego względu, żeby zwiększyć szansę na spotkanie kolejnych salamander.
Dalej wędrujemy.
No i dla takich widoków warto się spiąć troszkę wyżej. Stąd już widzimy góry kaczawskie. A dodatkowo, tak jak łazikanty lubią, idziemy na przełaj. Przez las wiosenny w poszukiwaniu kolejnych salamandr. A póki co znaleźliśmy ślady zbrodni. Coś zjadło jakiegoś ptaka. No im wyżej, tym piękniejszy widok. Zaraz powinniśmy dojść do ścieżki, która pokieruje nas już do naszego autka. Szlak przez wąwóz Lipa nie jest wymagający, ani nie jest też zbyt długi. Naprawdę nie trzeba poświęcać całego dnia. Może być to jeden z punktów wycieczki. Najlepiej to tutaj przyjechać w okresie właśnie wiosennym bądź jesiennym, kiedy można spotkać e, salamandry. Tak, Szymon?
Tak.
Więc jeżeli chcecie spotkać tego gagatka, to jest duża szansa, że właśnie w wąwozie Lipa salamandrę plamistą spotkacie. A dodatkowo będziecie mieli okazję przespacerować się pięknymi buczynami, dąbrowami, z domieszką drzew iglastych, z widokiem na Góry Kaczawskie, w których my może zaraz się znajdziemy. Kto wie. Choć już jest późno, bo mamy godzinę siedemnastą trzydzieści prawie. Udało się zrealizować nasz dzisiejszy cel, czyli znaleźliśmy
Salamandrę plamistą.
Szymon i jego wiedza merytoryczna na temat tego płaza, mam nadzieję, wystarczająco Wam przybliżyła jego charakterystykę. Można tak to ująć, tak?
Tak.
Jeżeli podobał Wam się dzisiejszy nasz film i chcecie więcej takiego kontentu, to napiszcie komentarz. Oczywiście również zasubskrybujcie nasz kanał.
Dajcie dla tego płaza łapkę w górę.
Kliknijcie w dzwoneczek i do następnego.
<laughs> Oraz obserwujcie nas na Facebooku i Instagramie.
Na tą chwilę mówimy Wam już do widzenia! Pa! Jeszcze trochę wspinaczki przez spaceru przez las i zaraz będziemy jechać gdzieś dalej. Podziwiać nasz piękny region, jakim jest Dolny Śląsk, a zwłaszcza kraina wygasłych wulkanów.